Osłabienie, pomniejszenie, osłabienie, pomniejszenie, osłabienie, pomniejszenie, osłabienie, pomniejszenie, osłabienie, pomniejszenie, osłabienie.
W ramach projektu mieliśmy okazję zorganizowania pleneru fotograficzno-teatralnego opartego na działaniach happeningowych inspirowanych działaniami performatywnymi Tadeusza Kantora. Zatem grupa sześćdziesięciu <laughs> młodych artystów animowała przez cztery godziny strefę kultury, które działania tej grupy dokumentowała taka liczba dwudziestu czterech fotografików pod okiem Bartłomieja Barczyka, Piotra Borowicza oraz Bartłomieja Sowy. I ci fotografowie jeszcze zostaną u nas na takim cyklu dwudniowych warsztatów, gdzie będą zgłębiać technikę oraz gdzieś tam swoje umiejętności. Natomiast mieliśmy okazję również podziwiać studentów Wydziału Lalkarskiego z Wrocławia, którzy pod okiem Lucyny Sypniewskiej oraz Piotra Tomaszewskiego przygotowali happeningi oraz taki mini spektakl również oparty jakby na świecie, na, na specyfice świata Tadeusza Kantora. A na deser, <laughs> na deser przygotowaliśmy dla Państwa czytanie performatywne, czyli taki jeden wielki eksperyment, w którym udział wzięli studenci Wydziału Aktorskiego w Krakowie oraz studenci Wydziału Teatru Tańca w Bytomiu pod opieką artystyczną Sylwii Hewczyńskiej-Lewandowskiej oraz mojej skromnej osoby. <laughs> Czytanie to było takim jednym wielkim, rzeczywiście improwizowanym przedsięwzięciem, gdzie studenci otrzymali tylko cząstkowe zadania, taki kościec dramaturgiczny i na bazie tego tekstu, tekstu lekcji mediolańskich Kantora przygotowaliśmy interaktywne działanie wciągające rzeczywiście w uczestnictwo potencjalną widownię. Projekt Mistyfikantorium, realizowany przez Centrum Scenografii Polskiej Oddział Muzeum Śląskiego. Jest to projekt, który przygotowaliśmy w ramach obchodów setnej rocznicy urodzin Tadeusza Kantora i połączyliśmy to z okazją Międzynarodowego Dnia Teatru. W projekcie wzięło udział blisko dziewięćdziesięciu artystów, fotografików, tancerzy, aktorów, <laughs> którzy współpracują z nami jako studenci Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej Wydziałów w Krakowie, w Bytomiu i we Wrocławiu, z uczestnictwem i pomocą Teatru Bezpańskiego oraz partnerskim udziałem Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia i Międzynarodowego Centrum Kongresowego w Katowicach.
Jedna biała, druga czarna.